Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację dzienną lub też na randkę w ciekawym połączeniu kolorystycznym. Mamy tutaj spodnie w dosyć nasyconym kolorze z undertonem żółci oraz fiolet, który ma underton czerwieni. Dlatego ten fiolet i ta czerwień ze sobą dobrze współgrają. Gdybyśmy dobrali fiolet z undertonem błękitu, nie byłoby już takiego współbrzmienia tych dwóch kolorów. Do tej stylizacji dobrałam również buty w odcieniu również ciepłego fioletu oraz torebkę, która pasuje odcieniami do stylizacji, ale też ma na sobie odcienie kontrastowe do tych kolorów. Dzięki temu stylizacja nie jest nudna, tylko jest ciekawa. Jeśli chcesz nauczyć się, jak łączyć kolory, to zdecyduj się na mój kurs autorski Jak łączyć kolory, gdzie wszystkie zasady łączenia kolorów omawiam na przykładach, tak abyś mogła łatwo przyswoić sobie tą wiedzę.